Poranek Radia TOK FM.
Dochodzi 7:25. Jarosław Gowin, minister sprawiedliwości, jest gościem poranka. Zaczęliśmy naszą rozmowę od spraw zmian w kodeksach, ale teraz wrócimy do polityki. Czy pan wystartuje na przewodniczącego Platformy Obywatelskiej, panie ministrze?
Ja w ogóle tego nie brałem, takiej możliwości pod uwagę, no ale w ostatnich tygodniach parę rzeczy się wydarzyło. Przede wszystkim powstał projekt innego trybu wyboru przewodniczącego. Pomysł zresztą wysunięty przez samego pana premiera, aby przewodniczącego wybierali wszyscy członkowie, niektórzy szefowie regionów, jak Ireneusz Raś czy Andrzej Biernat, zaczęli mnie publicznie wzywać do startu, co traktuję jako wyraz poparcia, ale oczywiście skoro pozostałem ministrem, to nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, aby minister w wyborach wewnątrzpartyjnych startował przeciwko premierowi.
A Grzegorz Schetyna powinien wystartować?
Byłoby dobrze, jeżeli rzeczywiście będzie taki powszechny tryb wyboru przewodniczącego partii, byłoby dobrze, aby znaleźli się kontrkandydaci dla niekwestionowanego faworyta, jakim jest Donald Tusk. To jest suwerenna decyzja Grzegorza Schetyny, czy będzie chciał startować.
A czy pan sobie wyobraża, że liderem Platformy, przewodniczącym Platformy mógłby być ktoś inny niż Donald Tusk?
Nie, realnie patrząc dzisiaj nie wyobrażam sobie. On jest jedynym człowiekiem, jedynym politykiem, który jest w stanie skupić tak wewnętrznie różnorodną partię, jaką dzisiaj jest Platforma. Natomiast nie chodzi tylko o wynik wyborów, chodzi również o drogę dojścia do tego wyniku, czyli na przykład wewnątrzpartyjną debatę na temat tego, jaką partią ma być Platforma.
Czy pan się czuje liderem frakcji konserwatywnej i co to jest frakcja konserwatywna w Platformie?
Ani nie ma frakcji konserwatywnej, ani tym bardziej ja nie jestem niczyim liderem. Jest grono przyjaciół, grono ludzi, którzy mają nieco odmienne poglądy, podkreślam, nieco odmienne poglądy na część spraw, nie tylko na te kwestie światopoglądowe, takie jak aborcja in vitro czy związki homoseksualne, także na sprawy gospodarcze, bo ta grupa konserwatywna akurat pod względem gospodarczym jest bardzo wolnorynkowa. Więc nasze poglądy ciut się różnią od tego mainstreamu partyjnego, ale nie jesteśmy żadną frakcją.
A ta grupa ma lidera?
Nie, to jest, tak jak powiedziałem, wspólnota przyjaciół.
No wie pan, jak czytam gazety, to to jest coś więcej.
Myślę, że to coś więcej to jest po prostu kreacja medialna.
Teraz w ostatnich dniach w związku z tymi perturbacjami związanymi z tym, czy pan pozostanie ministrem sprawiedliwości, czy nie, było bardzo dużo takich głosów zagrzewających pana do wykazania cierpliwości, nie wychodzenia z Platformy, że za chwilę pan wyjdzie i utworzy własne ugrupowanie.
Te
Jeszcze wczoraj czytałam takie teksty.
głosy były niepotrzebne. Nie zamierzałem wychodzić z Platformy. Jestem i chcę pozostać politykiem PO. Natomiast no, traktuję te głosy albo jako przejaw pobożnych życzeń, albo jako takie zniecierpliwienie moją obecnością w Platformie. Jest sporo środowisk takich lewicowo-liberalnych, dla których jestem zawali drogą.
No to jak się pomieścicie?
Trzeba więcej rozmawiać. Myślę, że także te rozmowy, które w ostatnich tygodniach odbyłem z panem premierem, służyły i doprowadziły do tego, że lepiej się rozumiemy i pewnie lepiej będziemy współpracować.
Przed tą decyzją pana premiera poniedziałkową o pozostawieniu pana w rządzie, no spekulowano, że będzie się pan musiał, nie wiem, ukorzyć, że będzie pan musiał przyjąć jakieś warunki. Tak naprawdę są jakieś warunki?
Przede wszystkim takie spekulacje były urągające nie tyle nawet dla mnie, co bardziej dla Donalda Tuska, dlatego że Donald Tusk nie jest tym typem polityka i tym typem człowieka, który by oczekiwał od oponenta w jakiejś sprawie publicznego kajania się. Nie było takich warunków. Ja w niektórych sprawach gotów jestem do kompromisów i to jest bardzo szeroki obszar spraw, ale jest parę punktów, co do których nie wyobrażam sobie odejścia od moich poglądów. Pan premier to zaakceptował.
A co pan ma jakby zrobić? Czy są jakieś... Ja już mówię o sprawach merytorycznych, bo premier powiedział jednocześnie, że pan ma dużo pracy do wykonania w resorcie, niezależnie od tych spraw światopoglądowych, które no, w Platformie, która jest pluralistyczna, pojawiają się.
Nie rozmawialiśmy na ten temat, ale ja się bardzo cieszę, że oprócz pani redaktor jest jeszcze druga osoba w Polsce, która się interesuje tym, co ja merytorycznie robię, czyli właśnie projektami nowelizacji kodeksów, bo również Finalizujemy pracę nad głęboką zmianą kodeksu postępowania cywilnego.
Cywilnego, tak. No to już od lat te prace trwają.
Deregulacja, no ja bym chciał, żeby te sprawy związane z deregulacją szły znacznie szybciej.
Mhm.
Wczoraj Komitet Stały miał przyjąć projekt drugiej ustawy deregulacyjnej. Znowu ten projekt został zdjęty z porządku. Mam nadzieję, że to zainteresowanie pana premiera merytoryczną stroną mojej pracy będzie skutkowało tym, że dla moich projektów będzie bardziej zielone niż żółte światło.
A to w Komitecie Stałym jest Rady Ministrów. Ma pan blokady w tej chwili?
Nie, ja nie twierdzę, że to są blokady, no ale rzeczywiście po podwójnych już konferencjach uzgodnieniowych, kiedy wydawało się, że nie ma żadnych rozbieżności, nagle w przeddzień Komitetu Stałego pojawia się kilkadziesiąt nowych propozycji, poprawek ze strony różnych ministerstw. Bardzo bym nie chciał, żeby powtórzyła się sytuacja z pierwszym projektem, który już po wszystkich uzgodnieniach międzyresortowych czekał na skierowanie do Sejmu przez pół roku.
No ale ktoś musiał blokować w takim razie. Coś musiało się dziać. Był pan prześladowany w rządzie?
Nie, nie chodzi o prześladowania. Chodzi raczej o wątpliwości, które wzbudza ten trudny problem, ten trudny projekt, dlatego że deregulacja jest rzeczą i trudną społecznie, i trudną do przeprowadzenia politycznie, i od strony legislacyjnej jest rzeczą bardzo zagmatwaną, ale mam nadzieję, że po pierwsze dzisiaj Komisja Deregulacyjna zamknie pracę nad pierwszym projektem i to już byłby krok milowy. Po drugie, liczę na to, że w ciągu najdalej paru tygodni jednak projekt drugiej transzy trafi pod obrady rządu.
Nie, a nie żałuje pan tego, że po prostu zamiast się skupić jednak na tych sprawach, które są w gestii ministra sprawiedliwości, wziął się pan za deregulację, która tak naprawdę jest sferą ministra gospodarki?
Nie zgadzam się z tym. Ja przede wszystkim nie mogłem skupić się, nie mogłem pominąć deregulacji, bo to był jeden z dwóch priorytetów wskazanych mi przez pana premiera w expose. Donald Tusk powiedział, że między innymi dlatego powołuje mnie na stanowisko ministra.
No tak, ja pamiętam o tej pozytywnej szajbie, tak, to ja pamiętam, ale wie pan, zawody prawnicze właściwie były zderegulowane już w większości.
Właśnie. To prawda, poza zawodem notariusza. Natomiast ja mam zadanie zderegulowania całej masy innych zawodów. Mamy dzisiaj ogromne bezrobocie i rosnące niestety bezrobocie wśród młodzieży. Dlaczego młodzi ludzie mają taki kłopot z wejściem na rynek pracy? No dlatego, że do blisko 400 zawodów drogę odgradza im mur korporacyjnych przywilejów, koncesji, licencji i tak dalej. Trzeba ten mur rozbić.
Ale z tych tam 150 czy iluś tam tysięcy miejsc pracy, które pan zapowiadał, to już i tak niewiele zostało.
Ja, pani redaktor, ja Prosiłbym tutaj o więcej cierpliwości i więcej nadziei. Pani mówiła o tym, że nadzieja umiera ostatnia. Ja jestem pewien, że jeżeli ustawa deregulacyjna zostanie uchwalona w kształcie zbliżonym do tego, w jakim wyszła z rządu, to będą dziesiątki tysięcy, a w przyszłości setki tysięcy nowych miejsc pracy.
Panie ministrze, czy po tych ostatnich wstrząsach to Platforma w jakiej ona jest kondycji? Jest bardziej podzielona, czy one, te wstrząsy, które były no, związane jednak przede wszystkim z pana wystąpieniami, one coś zmieniły, skonsolidowały, czy wprost przeciwnie rozwaliły tą partię? Pan premierowi zarzucił, że wpuszcza szczury i rozwala rząd i partię, tak? To dziwny był zarzut.
Nie chcę wracać do tamtej rozmowy. Dla mnie to już jest czas politycznie przeszły, dokonany. Natomiast mam wrażenie, że po tych rzeczywiście wewnętrznych perturbacjach w ciągu ostatnich kilku tygodni teraz jesteśmy w fazie odbudowywania jedności i rolą wszystkich środowisk w Platformie, również czy nawet w pierwszej kolejności kieruję to pod swoim adresem, bo zawsze trzeba się pierwszemu bić we własne piersi, a nie w cudze. Rolą nas wszystkich jest teraz szukanie porozumienia, no, także w tych sprawach, które są trudne, które nas dzielą i które pewnie w przyszłości też będą nas różnić.
No i jakie możecie znaleźć porozumienie, jeżeli idzie o te związki partnerskie, od którego to się zaczęło? Chociaż wcześniej były też inne sprawy typu in vitro.
Ja po pierwsze uważam, że niefortunne jest zajmowanie się teraz takimi sprawami i jestem nie, mówię o mojej opinii, ja jestem bardzo wdzięczny zawsze pani redaktor, że pani mnie pyta nie w pierwszej kolejności o tematy zastępcze, jak instytucjonalizacja związków homoseksualnych, tylko o to, co jest istotne dla milionów Polaków, na przykład stan prawa i wymiaru sprawiedliwości, ale skoro się już tym zajmujemy, to szukajmy rozwiązań, które po pierwsze zgodne są z konstytucją, po drugie znajdą większość w Sejmie, po trzecie mogą liczyć na pozytywną ocenę prezydenta.
Czyli odkładamy. O tym, czy jest coś zgodne z konstytucją, i tak ostatecznie będzie orzekał Trybunał Konstytucyjny. Bo czy tak, czy tak ta ustawa trafi do Trybunału.
Niekoniecznie.
Znamy stanowisko prezydenta Komorowskiego przecież w tej sprawie.
Ale stanowisko pana prezydenta ja interpretuję inaczej niż pani redaktor. On mówi wyraźnie, mówi zresztą to samo, co od wielu miesięcy w tych debatach wewnątrzplatformianych mówiliśmy my, przedstawiciele tej bardziej konserwatywnej wrażliwości. Prezydent mówi, stwórzmy konkretne ułatwienia dla dwóch osób, które pozostają w jakimś ścisłym związku. To niekoniecznie musi być związek erotyczny. To mogą być dwie sąsiadki, które na starość opiekują się sobą wzajemnie.
Tak, to jest ten przykład, który pan prezydent często przywołuje. Mhm.
Otóż taki właśnie projekt przygotowało środowisko konserwatywne w Platformie i wokół niego można budować bardzo szerokie porozumienie z udziałem także pana prezydenta.
Ale to jest na państwa warunkach. A są tacy, którzy chcieliby, żeby to było szersze. No trzeba szukać chyba szerszego ciut kompromisu, nie?
No, wiemy dzisiaj, że pan prezydent innej formy ustawy nie zaakceptuje. Natomiast oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby z Platformy, tak jak zresztą zapowiadał i potwierdzał wielokrotnie pan premier, żeby z Platformy wyszły dwa projekty, ale rzeczywiście najpierw trzeba szukać porozumienia i próbować tworzyć jeden projekt.
Grzegorz Schetyna mówi tak, Tusk przewodniczącym partii, albo ja przewodniczącym partii, a Donald Tusk premierem. Pan uważa, że taki rozdział to miałby sens?
Taki rozdział, o którym mówi Grzegorz Schetyna, jest oczywiście dopuszczalny, ale moim zdaniem lepiej sprawdza się model taki, w którym przewodniczący partii zwycięskiej w wyborach jest zarazem premierem.
Dziękuję bardzo. Pan minister Jarosław Gowin, minister sprawiedliwości, był gościem poranka. Za 2 minuty, proszę państwa, informacja.
Bardzo dziękuję.
Po informacjach pani profesor Joanna Senyszyn.